Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Pytanie od widzów numer 67. Dostałem zapytanie, jak działa funkcja PMT. To skrót od angielskiego payment, czyli po prostu funkcja, która oblicza ratę spłaty pożyczki w taki przybliżony sposób, bo banki troszeczkę więcej tam funkcji rzeczy dodają i to się robi bardziej skomplikowane. I pierwszy argument to stopa procentowa liczony za dany okres, za daną ratę. Czyli przy założeniu, że pożyczkę będziemy spłacać 10 lat i spłata będzie następowała w każdym miesiącu, to liczbę lat będziemy musieli sobie przymnożyć przez 12, taka ilość miesięcy wyjdzie, a stopę na rok będziemy musieli podzielić przez 12. W większości sytuacji tak tu postępujemy. Jeśli byłaby tu stopa za okres rozliczeniowy i tu byłaby odpowiednia liczba rat, to nie musimy się przejmować tymi dodatkowymi wartościami, po prostu pobieramy. Ale w tym przykładzie jest tak, że potrzebujemy stopę procentową roczną podzielić przez 12 przez liczbę miesięcy w roku. Następnie liczbę lat pomnożyć przez 12, tyle w sumie będzie rat, czyli 120 rat nam wyjdzie i jakiś taki mniejszy procent, jeśli chodzi o stopę procentową. I tu argument trzeci, WA, wartość początkowa, czyli tak naprawdę ile bierzesz pożyczki. Czyli tutaj przykładowo 25 tysięcy. I możemy sobie zamknąć, zatwierdzić Ctrl Enter wynik i mamy wartość pojedynczej raty. Tak, jeśli byśmy chcieli sprawdzić, ile w sumie byśmy zapłacili, to potrzebowalibyśmy tą wartość przemnożyć przez liczbę rat oraz jeszcze dodatkowo przez liczbę miesięcy. Ctrl Enter. I widać, standardowo płacimy więcej niż pożyczamy. Tu są jeszcze dwa argumenty, które są rzadziej wykorzystywane. Jest na przykład argument WP, czyli przyszła wartość, i on jest ciężki do zrozumienia, czyli jaka kwota, jaka wartość ma być na Twoim koncie na koniec całego okresu rozliczeniowego. Czyli jeśli ja przyjmę, że będę się opierał o wartość komórki E1 i teraz mam tu 265, tak sobie napiszę w przybliżeniu, i tu wpiszę 5000. Tak, wychodzi wartość w przybliżeniu, tak żeby szybciej to się mniej więcej, 297. Tak, to nie jest tak, jakbym ja sobie tu wpisał 30 tysięcy na początek, bo tu całkiem inna wartość wychodzi, tylko to jest tak, jakbym sobie napisał tu 0, czyli zaczynam pożyczkę z kwotą zerową i na koniec okresu rozliczeniowego chcę mieć 5000. Tak? Tu po prostu zaczynają być obliczenia na całkiem innych wartościach, tak, że naszą kwotę od pewnego momentu nie było to 25 tysięcy, tylko 5000 tutaj podane i łatwo można sobie to obliczyć, że tu mniej więcej właśnie 32 zł różnicy wychodzi. Więc możemy sobie wrócić do 25 tysięcy tutaj i dostaję jeszcze jeden argument do omówienia. Typ, piąty argument. Czy rozliczenie jest robione na koniec okresu rozliczeniowego, czy na początek. 0, czyli koniec okresu rozliczeniowego jest wartością domyślną, a 1 jest wartością, którą by trzeba wpisać. Więc ja się tu będę odwoływał do komórki tym razem E2. Tak, jeśli jest 0, nic się nie zmieniło. Jeśli jest 1, to wartość odrobinę spadła, ponieważ wcześniej spłacasz swoją pożyczkę. Tak to jest na początku okresu rozliczeniowego, więc trochę mniej będziesz płacił, ale też wcześniej będziesz to płacił. Różnica tu w większości sytuacji tak wyszła złotówka mniej więcej na jednej racie, czyli naprawdę w tym okresie rozliczeniowym to chyba około 120 zł mniej więcej wyszło. I możemy sobie jeszcze zrobić jedno wykorzystanie funkcji PMT, że chcemy oszacować, ile nas będzie wynosiła wartość spłaty pożyczki w zależności od tego, jaka będzie stopa procentowa, jaka będzie liczba rat. Tak, tu jest dalej założenie to, że tu mamy lata, więc te wartości będziemy musieli odpowiednio mnożyć i dzielić przez 12. Czyli stopa procentowa to jest tutaj i musimy sobie ją zablokować na wierszach, żeby się nie przesuwała w dół. I dzielimy ją przez 12. Następnie liczba rat to jest tutaj. Ją sobie blokujemy na kolumnach, żeby się nie przesuwała w bok i mnożymy razy 12. I jeszcze wartość pożyczki, tu sobie blokujemy całkiem, nie chcemy, żeby się w ogóle przesuwało. Pozostałe dwa argumenty pomijamy, bo chcemy tak, żebyśmy całą pożyczkę spłacili, czyli cała wartość argumentu WP jest domyślna, tak samo wartość argumentu typ. Zatwierdzam sobie Ctrl Enter, kopiuję sobie odpowiednio w bok i w dół i mamy obliczone odpowiednie wartości. Ile by nas wynosiła konkretna rata przy tutejszych założeniach. Jeśli film Ci się podobał, kliknij lubię to. Subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.